Dziś, 9 lipca rano w Morsku doszło do dramatycznej sytuacji. Po domowej kłótni bardzo zdenerwowany mężczyzna wsiadł do kosza podnośnika i zamierzał wjechać nim na górę. Do kosza wsiadła też jego córka, prawdopodobnie by nie dopuścić do tragedii. Zdesperowany mężczyzna uruchomił podnośnik i podniósł kosz na maksymalną wysokość 25 metrów. I tam pozostali we dwoje żywo dyskutując. Na miejsce przyjechały służby, straż pożarna, policja i pogotowie. Policyjny negocjator przez megafon próbował namówić mężczyznę do zjechania podnośnikiem na dół. Strażacy rozłożyli skokochron mający zamortyzować ewentualny upadek. Namowy trwały długo i dopiero po 2 godzinach mężczyzna zjechał podnośnikiem na ziemię.